Jakbym ci podstawił dwie rzeczy, Lay's i Sejs, co byś już zjadł?
Ciebie.
Dzięki. Nie, dzisiaj zrobimy testy oryginał versus podróbka. Ciężko ocenić, co jest oryginałem, ale to, co jest droższe, tak? To, co jest takim klasykiem, co reklamy są tego i w ogóle.
Tak, nie no, oryginałem.
No po prostu kupiliśmy, chodziliśmy po Lidlu, Biedronce. Zobaczycie, co mamy dzisiaj i napiszcie w komentarzu, co jeszcze jest takiego, co jest oryginał, podróbka.
Jeżeli czegoś nie mamy i chcielibyście to sprawdzić, tak.
To tak, to napiszcie, to nam ułatwi research do kolejnego odcinka.
Co ważne, nie braliśmy napojów, bo napojów jest bardzo dużo i napojów zrobimy osobny odcinek.
Napojów jest dużo też, więc sobie ta. No pokazujmy, co mamy.
Ponadto, tak, ale ponadto chciałem zaprosić na kanał Śpimy. Jest link w opisie, wbijajcie na Śpimy. Idziemy dalej.
Super.
Mamy lejsy, zwykłe salted i Snack Day salted.
I akurat z Lidla wzięliśmy.
Ej, to róbmy od razu, dawaj.
Nie robimy tego chyba na ślepo jak debile, co? Czy bawimy się w to, że na ślepo?
Nie, już. Jak chcesz.
Nie chcę.
No to jak nie chcesz, to nie.
No to widzisz. No to co? Weźmy klasycznego Lay'sa sobie.
Mega podobne.
No, tu jest tylko taka różnica, że są bardziej wysuszone. Takie bardziej zwietrzałe są te, ale w chuj podobne. Nie wiem jak cenowo.
W smaku są takie same, ale struktura.
Mamy gdzieś paragon, żeby porównać, czy nie? Nie mamy chyba.
Ale nie mamy. Ale strukturą są po prostu bardzo podobne.
No te są bardziej zwietrzałe, ale tak to podobne mega.
Nawet wyglądają bardzo podobnie, szczerze mówiąc.
Ale generalnie Lidl ma dobre rzeczy. Weź na przykład porównajmy. Bardzo podobne Lidl ma strongi. Każdy zna smak strongów, tych klasycznych chili lime, zwykłe strongi, no każdy raczej zna smak tego.
To są strongi, tak?
I w Lidlu jest właśnie podjeba tego i są bardzo podobne.
One są karbowane, a te nie są karbowane.
Sprawdźmy, czy... Tutaj bym zrobił na ślepo. Podam ci na ślepo, a później ty mi.
Ale to jest karbowane, więc to rozpoznam łatwo.
No te też są karbowane. Tak, to są karbowane.
A dobra, to podaj mi na ślepo.
No to dawaj, zamknij oczy, ja ci podam dwa chipsy.
Zamknąłem.
Zobaczymy, czy z wyglądu w ogóle rozróżnisz.
Dobra, mam, tak?
Sprawdzam. Czekaj, nie, jeszcze nie. Możesz, tak, pamiętam, który jest który.
Pamiętasz, który jest który? O kurwa.
No, zobaczymy, czy rozpoznasz.
Ten ma mniej, ten po lewej ma mniej intensywny zapach. Ten bardziej pachnie.
Ten bardziej pachnie?
Ten.
Dobrze, zobaczymy, czy rozpoznasz. Które było?
Po prawej to była podróba.
Po prawej, czyli ten drugi, co mówię, że ma intensywniejszy zapach, to że podróba.
Tak, tak.
No.
Czyli zgadłem.
Tak, zgadłeś. No to teraz ja, dawaj.
Okej. To nie wąchaj na razie, bo zapach może naprowadzać.
Zobaczymy, daj mi na ślepo. No, podaj mi dwa chipsy po prostu. Udowodnij, podaj mi dwa powody.
Patrzyłeś?
No na co?
Dobra. Jeszcze nie?
Masz już? Mogę?
Tak.
No przecież to nie tak bym nie widział z którego. Okej. A czekaj, porównam sobie zapach. Ten faktycznie mniej, czyli to będzie... Ten jest po zapachu...
Ale czyli wąchałeś, tak?
Tak, tak.
A.
Czuć różnicę.
W czym?
W ziemniaku. Inny...
A to jaki masz teraz zjadłeś?
Teraz jadłem z ten tutaj, z Lidla.
Po prawej był Lidla?
Tak, tak, no.
No to tak, po prawej był Lidla, bo zamieniłem to. To było tak.
Mimo, iż ten z Lidla ma bardziej intensywny zapach, to ten ma bardziej intensywny smak przyprawy, a tamten ziemniaka czuć.
Smak. Specjalnie chyba dali więcej przypraw takich zapachowych, żeby oszukać smakowo.
Ale jest dobry mimo wszystko. No ale to jednak klasyk, jest chuj intensywny smak.
Tak.
Jak jesteśmy przy chipsach, to weźmy, mamy z Lidla serowe i Cheetosy.
Okej. Okej.
Zobaczmy, jak wyglądają.
A co to za pojedynczy tutaj chrupek się znalazł?
Nie wiem. Dobra, wyglądają tak samo, więc też możemy blind testa zrobić. Jeden tu. Jeden tu. Wyglądają tak samo, więc tak.
Masz?
Mam. No mam.
Dobra, daj.
A to też mi daj od razu, to...
Daję ci od razu, no.
No, żebyśmy razem przetestowali.
Więc po prostu połóż. Dobra.
O kurczę, dobra.
Ej, faktycznie, nie, pozytywnie. Ej, po zapachu też ciężko rozpoznać. Ten jest bardziej intensywny, ale minimalnie.
Ten jest intensywniejszy.
Po
Po prawej miałem podróbę.
lewo był Cheetos już po samym smaku chyba. Nie?
Ci to sam miałeś po prawej.
No to nie zgadłem. Myślałem, że to jest Cheetos ten. Bo jest bardziej taki miękki. Szczerze, chyba fajniejszy.
Naprawdę? A ja miałem po prawej, nie? Cheetosa? Nie, po prawej miałem podróbę.
Po prawej miałeś podróbę. Tak.
A to rozpoznałem. Wiesz po czym? Po konsystencji.
Bardziej intensywny smak i konsystencja.
Ale konsystencja.
Tu jest taka bardziej twarda, taka chropowata, a tu jest taka miękka, fajna.
Nie, właśnie mi się wydawało, że tu jest właśnie.
Mi lepiej smakuje ten z tego. No ten jest taki twardszy.
Nie, dał ci to jest lepszy.
No w smaku jest bardziej intensywny minimalnie,
Nawet na światło go rozpoznałem bardziej.
ale ma taką suchą konsystencję, jakby taki wysuszony był. A ten jest taki fajny, trochę wodnisty, miękki, taki bardziej taki...
No generalnie Snack Day, kurwa, dorównuje po prostu temu, no nie oszukujmy się.
Dobre, dobre. Nie, tu dobre naprawdę.
No.
Nie wiem, czy wzięliśmy dobre, ale podobnież właśnie z Lidla smakują jak Ben & Jerry.
Muzykę raz. Te lody. O nie, wziąłeś złe.
Chyba te. Dlaczego? Nie było innych. To jest peanut butter i to jest peanut butter.
Bo Ben & Jerry ma takie właśnie kapy.
No. No to nie było takich. Były jeszcze czekoladowe i cookies, ale to jest inny smak.
Dobrze, to nie będziemy porównywać smaku, ale po prostu który lepszy po smakach, tylko który lepsza jakość.
No wiem, jak smakują wszystkie Ben & Jerry, więc zobaczymy mimo wszystko, czy są dobre, no.
Która lepsza jakość po prostu będziemy patrzeć. Dobra. Ja bym proponował teraz delicje. Patrz, to będzie naprawdę ciężkie do rozpoznania, bo jest tak. Delicje zwykłe
Wszystkie są pomarańczowe. Są bonitki paryskie i są zwykłe paryskie, te są mniej cukru mają.
to są oba z Biedronki. Dobra, ja bym zrobił tak, że spośród trzech tych będę musiał wyłonić tego jednego najlepszego.
Dobrze. Czyli ty mi kładziesz 3 i ja tobie 3?
Dobra. Tak, zamykaj oczy.
No dobra.
Okej. Dobra, czekaj teraz. Robię foto sobie.
Kurwa, ja nie robię zdjęcia wyjebane.
Zapomnisz, gdzie co było.
No to zapomnę, no.
Teraz ty.
Teraz ja tobie dam, tak?
Zrób sobie też foto na moim telefonie.
No dobra.
I ustaw se paczki tak jak miałeś.
Poczekaj, nie patrz.
Nie patrzę, ale ustaw se paczki tak jak miałeś, tak mi ustawiłeś i zrób foto po prostu.
To robię foto. Niedobrze. Po wyglądzie jestem ci w stanie powiedzieć, że to są delicje na... O kurwa, nie ma podpisu delicje, czyli nie są z góry delicje. Ej, nie patrz na dół, bo faktycznie na dole na delicjach jest podpis delicje. Czyli to już wiem, że nie są delicje, no zjebałem.
Ty kurwa chuju! <laughs> Czemu to zrobiłeś tak?
Dobra, delicje trzeba jeść tak jak się je delicje, czyli...
Teraz jem tak. Moje od lewej na maksa gorsze. Po prawej mam delicję. Wskaż delicję. Moim zdaniem po prawej mam delicję.
Nie.
Nie?
Nie. U mnie w środku najgorsze.
A co to za zdjęcie, bo ja nie rozumiem. <laughs> Tak to było?
Od góry, w środku były delicje, tak.
Czyli benitki najgorsze, bez cukru, faktycznie. Delicje i czyli paryskie dobrze oszukały.
Czyli tu są delicje, no. Moim zdaniem, patrz, ja ci powiem, jak u mnie jest, dobra? Te porówni, te najgorsze. Czyli te były paryskie, te bonitki, te delicje.
Kolejny raz to samo. Bonitki słod bez cukru najgorsze.
Aha, czy to były bonitki bez cukru?
Tak, tak.
Najgorsze.
No.
Okej. Ale paryskie bardzo podobne do delicji. Jakbym nie zobaczył tego na dole, napisu na dole, bardzo podobne.
Już nabrałem.
Możemy sobie teraz popić. Mamy Bakoma i Pilos z Lidla. Jogurt truskawkowy.
Nie będę cię naprowadzał, nie będę mówił swojego feedbacku na razie. Bo jak ci powiedziałem, że pachnie, to wiedziałeś już, że na przykład pachnący bardziej jest ten.
Masz, tylko weź z zamkniętymi ten i...
Dobra, biorę, uwaga.
To łatwo, Bakoma i ten.
Po zapachu jestem w stanie rozpoznać od Bakoma. Moim zdaniem to jest Bakoma.
Nie.
Zapach mnie oszukał.
Dobra, no daj mi, zobaczymy. Ja dawno nie piłem w ogóle tego jogurtu po zapachu.
Niepotrzebnie ci powiedziałem.
To bym powiedział, że jest Bakoma po zapachu. Ej, taką truskawą naturalną w Ali, taką z pola. Ej, to jest Bakoma.
O kurwa.
No właśnie! Pilos dobrze oszukuje, bo ma zapach dobry, bakomski.
Ale wiesz, dlaczego chciałem powiedzieć, że Bakoma? Bo mi zawsze tak Bakoma smakowała.
Pachniała i smakowała.
Ale to smakuje Bakoma faktycznie taką truskawą naturalną, jakbyś se z pola zerwał.
No tak, ale co się stało? O co tu chodzi?
Więc okej, no Bakoma lepiej smakowała, ale chciałem powiedzieć, że to Bakoma, bo mi się zawsze z tym Bakoma kojarzyła z takim smakiem.
Ale Pilos...
Takiej chemicznej truskawki.
O! Ale dobry, dobry.
Ale jest różnica duża, bo tu czuć faktyczną truskawkę, a tu taką mrożoną, kurwa.
Ale właśnie dlatego, że ja myślałem, że to jest bardziej naturalne, to myślałem sobie, że to jest ten Pilos taki bardziej, wiesz, mlekowy, taki ten.
Też tak myślałem, no, że taki...
A że ta Bakoma jest taka chemiczno zrobiona ten, a się okazało, że nie.
No. No.
Psio, psio.
Jak już jesteśmy przy piciu, to mamy też Miller Milsia.
O! Miller Milch!
To masz. Staraj się też nie dotykać tego.
O kurde. Nie dotykam.
Ja tu rozpakuję w międzyczasie, jak Dawid sobie próbuje te lody.
O kurde.
Co, podobne bardzo?
Bardziej mi smakuje ten, ale wiem, że to jest Müller Milch.
Okej. To spójrz, kurwa. No ale bardziej ci smakował ten, no czyli Miller Milch ci bardziej smakował i znowu myślałeś, że...
Bo... Zaraz ci powiem czemu. Dobra.
No to dobra, daj mi też i sobie... No dobra. To jest Miller Milch. Nie, no co ty pierdolisz?
No właśnie, o co tutaj chodzi?
Co ty pierdolisz?
O co tutaj chodzi?
Co jest, kurwa? Nie no, byłem pewny, że to jest.
Właśnie o co chodzi? Bo Müller Milch ma taki posmak takiego mleczka i to jest taka mleczka, śmietanka taka.
No, ten jest lepszy faktycznie, ale...
I jest lepszy, ale ten bardziej smakuje Müller Milchiem. O co tu chodzi?
Ten bardziej smakuje Miller Milsiem, kurwa.
Pilos! Pilos, przejedziemy się do ciebie zaraz, co ty robisz?
Co jest, kurwa, ty?
Pilos chce imitować wszystkie napoje i on to robi idealnie.
Coś tu... Dobra.
Słuchaj, jajo.
O, Kinder Niespodzianki mamy. Dawaj, bo pokaż mnie je tak już bez ślepo może.
Na ślepo.
No dobra, dobra, to będzie ciekawe, bo znam, kurwa, każdy smak Kindera, każdej czekolady.
Ale musisz nie patrzeć też na ślepo jeść, bo jest inaczej wygląda.
No tak. Ale znam, kurwa, na 100% Kindera smak. No tutaj jak naprawdę się zrobię w chuja, to to jest pojebane już, nie?
To jest kinderek i to jest czekolada z Biedronki, podróbka.
No smaku Kindera się nie da podrobić.
Tu daj jedną łapkę, daj, wystaw dwie ręce jak ten, jak byś sięgnął.
A.
Tu masz jedno, tu masz drugie. Nie mów nic, tylko po prostu na razie zgadnij.
Jeżeli to by był Kinder, to by był strasznie zeszmacony, taki zwietrzały mocno. Ale spróbuję jeszcze drugi. O kurwa. Oba są jakieś zeszmacone.
<laughs> Ciężko podrobić, co? Kindera powiedziałeś? Się okazuje, że jednak nie.
<laughs> Kurwa, chyba ten zeszmacony jest Kinderem. Czyli zgadłem, że ten jednak.
Po prawej jest Kinder, no.
Ale powiedziałem, że taki zeszmacony jakiś, taki faktycznie zeszmacili Kindera, no.
Dobra, dawaj teraz mi.
Nie, po wyglądzie też ciężko to rozpoznać, wiesz? Jakbyś na ślepo nawet robił, to jest... Trochę ciemniejsza jest ta czekolada.
Po lewej miałem Kindera?
Po prawej miałeś Kindera.
Aha, czy te podróbki w jakiś sposób dobrze zaimitują?
Dobrze nawet imitują, no naprawdę.
No.
A też Kinder stracił na smaku, nie smakował tak.
Smaciu na straku.
No jaja się różnią. A co są za zabawki? Co jest? Nawet kurwa zabawki są podrobione, tylko że tu masz figurkę, chociaż tu masz jakąś gumkę taką.
To jest pingwin, co? <laughs> What the fuck?
Co jest kurwa? Nawet zabawki te same wylosowaliśmy, widzowie. Dobra, mamy mleczną kanapkę, jak przy Kinderze jesteśmy, i mleczną przerwę, kurwa.
Mleczną kanapkę i Maxa. Ej! Dobra, mamy? Jemy. Bez patrzenia, bez patrzenia.
Po wyglądzie rozpoznasz. Nie wiem, nie lubię To jest podróba. Nie.
No nie wiem, czy mam zamknięte oczy.
Ja już podejrzewałem.
To jest oryginalne.
No i zgadliśmy tak samo, kurwa, czyli podróba smakuje lepiej niż oryginał.
Naprawdę?
Też powiedziałem, że to jest oryginalne, a to jest takie bardziej płaskie i to widać, a to jest takie puchate.
Podróba smakuje lepiej niż Kinder?
Mhm. Bo te mleczne kanapki były i tak, ja nie lubiłem ich.
Ale tak jest, faktycznie lepiej smakuje.
Mniej chemicznie tak w ogóle.
Pilos robi dobre rzeczy.
Jest lepsza.
Lidl ma dobre rzeczy. Dobra, jeżeli jesteśmy przy mlecznych, to ja ci dam Monte.
Weźmy ten. O, to będzie ciekawe.
Monte. Dobra, zamknij oczy. A teraz patrz tu tylko, patrz w prawo, otwórz oczy i zamieszaj mi.
To. Dobra, tu nie patrzę.
Teraz tak, bierzemy od lewej?
No ja chyba wziąłem od lewej, nie wiem.
Dobra, lewo.
Teraz to drugie gdzie jest.
Widać po wieczku, jak coś widzowie.
Mi się wydaje, że znam smak Monte i to jest Monte.
Po prawej.
O kurwa, zesrałem się.
Ja też.
O kurwa.
Co jest?
Co jest kurwa?
Jest lepsze.
Nie wiem czy lepsze, bardziej jak Monte.
O co tu chodzi, stary? Ej, ja przestaję kupować oryginalne rzeczy, naprawdę.
Nie, jak wymieszałem, to już to lepiej smakuje, chociaż to bardziej naturalnie, takim kakałem bardziej smakuje faktycznym.
No.
Ale to białe, biała część była lepsza z tamtego. Połączone jest lepsze Monte akurat.
No to całe jest to lepsze, to jest lepsze.
Mhm.
Jestem w szoku, w ciężkim szoku jestem.
Ja też.
Co tam masz dalej?
Tu nie mam miejsca na pomyłkę. No nie wierzę, że kurwa Mr. Choco będzie lepsze niż Nutella.
Dobrze. Dobrze, przekonamy się.
No nie, tu to nie ma opcji, no nie ma podróby Nutelli, kurwa, dobrej.
Wiesz co zrobimy? Paluchem.
Oczywiście, że paluchem trzeba to zjeść. Dobrze.
Nie, dobra, dawaj, ja ci nałożę, no, wystaw palce, a ja ci nasrę na palce, no.
Nasrasz mi? <laughs> Ale się kurwa.
Zagrzewaj tam, kurwa.
No mam, no.
<laughs> Wow! Dobra.
Czekoladowy paluszek. Dobrze, dobrze.
Dobra, czekaj, teraz tutaj.
Mogę?
No.
Okej, nie chcę osądzać.
<laughs> Masz kurwa palucha fajnego. Gdzie grzebałeś?
W dupie.
<laughs> Ciężko?
Powiedziałbym, że to była Nutella.
Po lewej? Tak, tak było.
No tam trochę takim chemolem zajeżdżało, ale naprawdę już się obawiałem, że znowu kurwa coś będzie nie tak.
Ale nie była aż taka drastyczna różnica, że sobie myślałeś.
Nie była aż taka drastyczna.
Bo ja pamiętam, że te stare podróby masłem waliły takim.
Nie, to aż taka drastyczna dla mnie nie była, no ale dało się jednak, kurwa Nutella pozostała przy byciu Nutellą.
Stary...
Masz, grzebaj.
<laughs> Nie, to jest takie dziwne, jakie specjalne uczucie.
Wow! No dobra, masz.
Mam nie patrzeć, aha, ja nie patrzeć, dobra.
No bo możesz rozpoznać po wyglądzie.
Mhm. Muszę spróbować.
Musisz, widzisz? Jest takie coś, że kurwa nie rozpoznałbyś, jakbyś nie porównywał tego.
Dobra.
Aż tak bardzo.
To... Nie, kurwa, poczekaj.
No.
<laughs>
<laughs> Fajne, bo też tak zawsze robię, spoko.
To tak zawsze robisz, jak znowu grzesz.
Tak. Da się.
Ten był bardziej aromatyczny, ale to mi bardziej smakowało.
No czyli to była Nutella.
Dobrze.
Ale dobrze oszukuje Nutellę.
Dobrze oszukuję.
Jest bardziej chemiczna, a to takie jednak Nutella. Jakby się Nutella zeszmaciła, to by była tym. Widzowie, no mamy jeszcze kurwa drugie tyle tych produktów, a już jest ponad pół godziny nagrania, więc stwierdziliśmy, wszystko zrobimy na drugi odcinek.
Więc Ben Jerry.
No na chuj kto by to oglądał przez pół godziny jeszcze, jak testujemy kolejne rzeczy.
Drugi odcinek.
Nakupiliśmy tego, myślałem, że to będzie na jeden odcinek git, a no jeszcze...
Ja mam taką propozycję, nie robimy tego nigdy, ale zróbmy tak, że po wbiciu próbu łapek pojawia się jutro odcinek.
Dobra.
Nie! Suby na kanale śpimy.
Na kanał Śpimy? Suby?
Tak, ile subów?
Czemu nie lajki, kurwa?
Bo suby na Śpimy potrzebne są.
Lajki. Ale lajki też.
A zajebiście to i to, dawaj jeszcze więcej, kurwa.
No kurwa, oczywiście tak. Pierwszy raz prosimy o takie rzeczy, to pierwszy raz można poprosić o więcej rzeczy.
Dobra, ile lajków? Ile lajków?
15 tysięcy będzie git.
15 tysięcy lajków pod tym filmem i 2,5 koła subów na kanale Śpimy, który jest w opisie.
To jest mało, więc... Dodatkowe, niech przyjdzie i se wbijcie i...
Wtedy jutro o godzinie 19 pojawia się druga część z tego i jemy te messengery i inne rzeczy, bo my tego kupili jeszcze.
Messengery, no mamy jeszcze drugie tyle tych rzeczy, więc kurczę, chłopie.
Tak. Zróbcie coś dla nas w końcu dobrego, my się też staramy, napierdalamy, więc wy też.
No gdzie się staramy, co ty nie przesadzaj.